A teraz, drogie dzieci, idziemy do pana Jasnowidza, który zebrał dla was dary i pieniążki na lekarstwa, żebyście mogły być zdrowe i szczęśliwe.
Zobacz, Kacha, kogo to niesie o tej porze. Przecież ja dopiero z lotniska wróciłem.
Jasnowidzu, tu jest cała gromada ludzi.
Jaka gromada? Nikogo nie zapraszałem. Udawajmy, że nas nie ma. Albo że chorzy jesteśmy.
Widzę, że tu stoją jakieś chore dzieci, chyba do ciebie przyszły, a ty będziesz chorego udawał?
A co nie mogę? Codziennie udaję kogoś, kim nie jestem. No dobraj, zdejmuj rygiel, zobaczymy, czego chcą.
Proszę.
Dzień dobry, panie Jasnowidzu. Przyszliśmy z dziećmi po pieniążki, jakie pan zebrał. Wiemy, że przelewy od pana idą tygodniami, miesiącami, więc przyszliśmy osobiście. Dzieci namalowały panu laurki w podziękowaniu.
Zaraz, zaraz. Jakie laurki? Jakie dzieci? Kacha, czy ja w transie znów coś komuś naobiecywałem?
Niestety tak, miałeś tydzień temu na przykład wysłać na ciężko chorą dziewczynkę pieniądze od pana Czarnowidza. Tu się liczyła każda minuta, a ty zaraz, powoli, niebawem wyślę, już prawie wysłałem i tak dalej.
Coś mi się przypomina, ale to nie było za dziewczynkę, tylko za wywiad. Przecież osoba o mojej sławie nie będzie gadać głupot za darmożkę, he he he. Daj ta donata, czy jak to leciało?
Panie Jasnowidzu, przyszłam tu z tymi dziećmi. Niech pan na nie spojrzy. Chce im pan powiedzieć, że nic pan im nie da?
Tak, to znaczy nie. Muszę zdementować plotki. Może mówiłem, że coś tam zbiorę, ale muszę to przeanalizować. Czy to będzie dziewczynka, czy chłopiec, czy może stara babcia. Na to trzeba czasu. A i tak wyjdzie na to, że najbardziej potrzebującym jestem ja.
Dzieci, nie płaczcie. Pan Jasnowidz tylko żartuje, prawda?
Kacha, chowaj wszystkie kinderki. Bądź czujna. Ja ich zagadam, a na mój znak spuszczaj kratę i barykaduj. Także tego, o czym to my rozmawialiśmy?
O pieniądzach.
A no tak, mój ulubiony temat. Właśnie zbieram na drona.
Przecież tu jeden leży, widzę. Daj pan na dzieci.
Ten będzie lepszy. Podwodny. Z napędem na 4 śmigła. Będzie mógł dźwigać ciężary do 200 kilo.
Po co aż taki?
Jadę do Poradza. Jak mnie Janeczek znów przez bramę nie wpuści, to odpalam drona. Przypinam się na szelkach do niego i frunę na dach. A z dachu to już blisko do kuchni mniam.
Pan jest chory.
Czemu? Będę też mógł prowadzić całodobowe obserwacje. Mam kilka akumulatorków. Mogę zawisnąć w powietrzu na wiele godzin i podglądać, co tam robią na dachu.
Złapię go na gorącym uczynku.
Na kładzeniu dachówki? Da pan spokój. Pomożesz pan czy nie?
No dobra, jak obiecałem, tak zrobię. Kacha, pokrój jednego kinderka na 10 kawałków, damy dzieciom, bo głodne.
Mówiły, że chore, a nie głodne, ale już kroję.
I przygotuj się, zaraz zamykamy.
Kazał pan pokroić jednego batonika na wszystkie dzieci? Jak ma pan setki w worku?
Wcale nie mam tak dużo, zresztą ciężkie czasy nastały. Ludzie odchodzą, zaraz sam nie będę miał. Sprawy stoją w miejscu, chociaż muszę się pani pochwalić pierwszym sukcesem.
No jakim?
Powiedziałem, że zaginiony żyje i się odnalazł. Hurra!
Ale za chwilę pan dodał, że popełnił samobójstwo. To chyba taki połowiczny sukces.
Co pani gada? Prawdopodobnie było tak. Wróżyłem na lajwie, że żyje i on to oglądał. Postanowił zrobić mi na złość i chciał strzelić samobuja, ale go odratowali. Ha, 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 ha. I wyszło na moje. I co teraz, hejtery? Sprawa rozwiązana. Zdobyłem pierwszy punkt. Teraz to już z górki pójdzie.
Pan jest nienormalny.
Kacha teraz. I rygiel.
Gotowe.
I dobrze. Patrz na kamerach, czy poszła ta hołota. Człowiek na lotnisku całą noc na mopie lata i odpocząć nie dadzą.
Nie przegięliśmy?
A skąd? I tak mnie kochają.
Dobrze, dobrze, Czarnowidzu, okej, a ja te pieniążki, słuchajcie, jak tylko wpłyną na moje konto, jak ściągnę je, to tutaj zrobimy przelew na żywo, zrobimy przelew. Masz moje słowo jasno, Czarnowidzu. Ty przelałeś 100 zł, te 100 zł, o które się rozchodziło, a ja zrobiłem z tobą wywiad za to, chociaż nie powinienem. Powinienem cię olać tak samo jak Janek Sporadza. Olać cię po prostu. Ciebie i tą twoją całą bandę oszołomów, którą kierujesz.